Niedziela 20 września, analiza weekendowa, rynek walutowy plus. Na początek para euro-dolar, drugi tydzień po tutaj takiej formacji, ale przenikania, no brakuje cały czas potwierdzenia. My jesteśmy drugi tydzień, jak widzimy, takich wahań. W zeszłym tygodniu powstało doji, teraz szpulka biała, ale to wszystko się dzieje jak gdyby na jednym poziomie. Tutaj nie mamy żadnych, żadnych rozstrzygnięć. Patrząc na wykres dzienny, wydawałoby się od pewnego momentu, że po utworzeniu jak gdyby takiego pełnego impulsu od tutaj tego minimum, no powinniśmy schodzić, próbować zejść tutaj na niższy poziom, ale na razie nie jesteśmy w stanie wybić. Tu jest delikatne naruszenie poziomu ostatniego dołka, ale nie ma jego wybicia. No, utworzony dość silny pin bar, co może sugerować dalsze podejście. No, jesteśmy w konsolidacji i patrząc od strony trendu, no to tak jak powiedziałem, jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym, który w żaden sposób nie został, nawet nie ma próby złamania jego, a więc należałoby patrzeć na wzrost euro w stosunku do dolara. Tym niemniej jednak ten cały układ fal, no, pozostawia pytanie, czy aby na pewno. No mamy tutaj pinbara, nie mamy jak gdyby jego potwierdzenia, ale to może być również układ korekty pędzącej, po której rynek zejdzie na dół. Tak jak powiedziałem, patrząc od strony tej szerszej, wydawałoby się, że tu gdzieś nastąpił koniec impulsu, co najmniej tego. I teraz powinniśmy wejść w korektę co najmniej tych rozmiarów tutaj czerwonego overbalansu do dojścia tu do poziomu szczytu, czyli okolic tam 1,15. Natomiast no, brakuje tu jeszcze takiego definitywnego wybicia ostatniego dołka. Kolejna para walutowa, a właściwie taki indeks, to indeks dolarowy. No tu widzimy utrzymany na razie duży overbalance, jeśli chodzi o wykres tygodniowy, dojście do strefy. Ta strefa trzyma wyraźnie, czyli po jej wybiciu stanowiła opór i ten opór na razie nie jest do przejścia. No to tak pokazuje, jakby dolar chciał, indeks dolarowy zejść tutaj do poziomu 91, do tej kolejnej strefy, która tak de facto jest taką strefą najbardziej przyciągającą. No, na wykresie dziennym widzimy wyraźnie, nie dosyć, że mamy zakres overbalansu utrzymany, no to jeszcze też nie mamy tutaj wybitego tego ostatniego szczytu, czyli cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym i tu należałoby oczekiwać zejścia na nowe dołki, czyli osłabienia dolara. A to może spowodować, że jednak jeszcze raz euro będzie atakowało te swoje ostatnie szczyty. Funt. No na funcie mamy w szerszym spojrzeniu coś moim zdaniem bardzo istotnego, a mianowicie po tym silnym spadku rynek poszedł do góry, ale nie wybił tego szczytu. Nie wybił tego szczytu, a poszedł do góry układem typowo korekcyjnym. 5, 3 pędząca po środku mniej więcej i 5. Czyli mamy korektę ABC tego spadku, mamy po utworzeniu takiej szpulki, ale z wyraźnym górnym cieniem odbijającym tutaj od tej strefy szczytowej, bez nawet naruszenia szczytu, silną przecenę w ubiegłym tygodniu i teraz powrót do zakresu overbalansu. Moim zdaniem prawie wszystko co do zrobienia, schodzimy dalej, ale to, że zejdziemy niżej, to jest bardzo prawdopodobne i to jest jeszcze nic. Ale w tym szerokim wydaniu, po spadku, mając korektę taką, gdzie po środku mamy 1 do 1, no to oznacza jednoznacznie, że teoretyczny ruch, jaki na przestrzeni, to oczywiście nieco dłuższego terminu, bo tu jesteśmy na wykresie tygodniowym. Zobaczmy, ile tygodni, ile miesięcy tu trwał ten wzrost, więc spadek może być krótszy, ale też trochę potrwa. Docelowo po prostu będziemy atakowali poziom tego dołka. Będziemy atakowali, ba, powinniśmy go nawet wybić, czyli 1,14. Teraz patrząc na wykres dzienny, no to tutaj mamy tworzenie jakiegoś układu. Być może teraz, znaczy się, moim zdaniem taka jest dość duża szansa, wyjście tutaj na ten ruch wzrostowy jest jako być może fala czwarta pierwszego swingu, pierwszego impulsu spadkowego. Jeszcze raz atak na te dołki, być może ze zejściem do 1,26, a potem może dopiero jakaś większa korekta. Ale też patrząc na wykres tutaj dzienny, cały czas jesteśmy w tendencji i w kierunku spadkowym, w związku z tym z wyjątkiem skalpowania żadnych pozycji długich nie powinniśmy, że tak powiem, brać. Do tego zauważmy, nie dosyć, że ten ruch wybił nam ten zakres overbalansu już, wyszedł poniżej, wybił ostatni potwierdzony dołek. No tutaj jest ewidentne wskazanie na to, że rynek zmienił kierunek i najprawdopodobniej doszło do zmiany trendu. Teraz pytanie, w jaki sposób tutaj zostanie budowana, czy zejście na dołki, czy podejście, lekkie zejście, potem mimo wszystko ruch do góry, nawet na strefę, na koronę, bo pamiętajmy, że jeżeli w tym dużym wymiarze tu mamy tylko korektę, to teraz powinniśmy mieć impuls, który zejdzie nam na dołki, a w impulsie fala druga no jest głęboka, od 61 nawet do 100%, czyli no gdzieś tu rynek moim zdaniem i tak powinien teraz lub za chwilę podejść w rejony 1,33, więc tymi krótkimi pozycjami też należy uważać, tak? Bo to nie jest tak, że już jesteśmy w tendencji spadkowej i teraz tylko lecimy, ale ogólnie docelowo w dłuższym terminie moim zdaniem jedziemy na 1,14. A teraz pytanie, jak to będzie tutaj rozegrane, czy tu z tego miejsca pójdzie jakaś jeszcze korekta. Na razie, tak jak powiedziałem, nie ma symptomów nawet na jakieś krótsze SL, tylko na S, ale z zachowaniem oczywiście ostrożności, no bo to jest jak gdyby pierwszy swing. Jeżeli pojawi się jakiś układ, który będzie mógł świadczyć, że korekty są płytkie, no to przyjdzie pora na dłuższe uderzenie. Jeszcze teraz polskie, złotówka do polskich, znaczy złotówka do walut euro i do dolara. Jeśli chodzi o euro, po silnym wzroście szpulka czarna, korekta, no tu wydaje się ewidentnie pierwsza, druga, trzecia, jesteśmy w jakiejś czwartej, powinniśmy atakować tutaj poziom 4,40 i pytanie, czy wybicie, czy nie, no bo wybicie to jest utworzenie podwójnego dołka i prosty, otwarty kierunek tutaj do szczytu, czyli 4,63. Natomiast w najbliższym okresie jeszcze, myślę, dalej powinien być kontynuowany w tym na wykresie tygodniowym ruch wzrostowy i atak tutaj na poziom 4,49, 36, czyli ten tutaj szczyt. Jeżeli teraz spojrzymy na wykres dzienny, no tu widzimy wyraźnie, że mamy po tej fali wzrostowej takiej silnym uderzeniu próbę korekty, tworzymy jakąś konsolidację, jakiś trójkąt. Tu powinno być wybicie górą i atak na ten wspomniany tutaj szczyt, na tę wspomnianą linię szyi ewentualnej formacji podwójnego dołka. Teraz jeżeli spojrzymy, mały, duży podwójny dołek, mały podwójny dołek, cały czas linia utrzymana, czyli bo nie możemy zakryć, że powstanie nam tutaj A, B, C, czyli jeszcze będzie zejście tutaj do tej linii szyi, a dopiero później rynek pójdzie do góry. Nie wiem, jak to rozegrałem, nie mam szklanej kuli, nie wiem, w jaki sposób zostanie rozegrane, wiem tylko jedno, że mamy <clears throat> jakiś na razie pierwszy element, który może wskazywać o tym, że tutaj ten podwójny dołek jest ubijany. No mamy tutaj wyraźną jakąś głowę z ramionami, wybicie, retest i możemy iść dalej i powinien być atak na te poziomy tutaj tego szczytu, czyli te okolice 4,49 z małym haczykiem 4,50. Ale czy już od razu, czy jeszcze jakieś zejście, trudno jest mi jednoznacznie określić. Jeśli chodzi o poziom dolara do złotego, no to tutaj widzimy, no, po utworzeniu objęcia hossy silnego delikatna próba korekty. W ten tydzień też nie przynosi rozstrzygnięć, biała szpulka. Patrząc teraz na wykres dzienny, no jesteśmy w zakresie overbalansu, ale pamiętajmy, z jednej strony ten overbalans czerwony, ale z drugiej strony podwójny dołek, wybicie linii szyi, retest linii szyi i rynek odbija ponownie, tak? No jest tutaj pierwszy objaw tej zmiany, tej tendencji spadkowej, tym bardziej, że dojście tutaj tego rynku było wybijające ten ostatni potwierdzony szczyt. Czyli tutaj moim zdaniem również następuje odwrócenie tendencji i również w stosunku do dolara złoty będzie się raczej osłabiał, tak? A skoro tak, to będzie i na euro, i na dolarze.
No to można sobie to łatwo przełożyć, co powinno się dziać na rynku akcji. I na koniec jeszcze jako ten plus do rynku walutowego trzy kontrakty na indeksy amerykańskie. Indeks S&P, tak? Kontrakty na S&P. Dlaczego go pokazuję, mimo że pokazywałem indeks? Zobaczmy, tu ta świeca jest jeszcze bardziej ciekawa, tak? Ona pokazuje wyraźnie, zobaczmy, zasłona ciemnej chmury, lekkie potwierdzenie, mocniejsze potwierdzenie i dodatkowo taki bardziej typowy pin bar prospadkowy. No, widać wyraźnie, że rynek będzie chciał co najmniej uderzać tutaj w te okolice 3200, a więc tego szczytu. Kolejny indeks to Nasdaq. Zobaczmy. Tak jak mówiłem, nigdy do końca nie wiadomo, jak w tym kinie to się wszystko rozwija, gdzie jest, ale pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w tym rozszerzającym się trójkącie, zasłona ciemnej chmury, potwierdzenie, mało tego, wyjście tutaj z tej konsolidacji trójkąta, próba jego jak gdyby zanegowania i pozostawiony górny cień. No tu wskazuje wyraźnie, że powinniśmy podążać co najmniej w kierunku tych około 9600 punktów jako dalszy spadki, czyli tutaj dalej powinniśmy spadać. To jest wszystko oczywiście wykres tygodniowy. I kontrakty na DJ-a, tu również brak, że tak powiem, nawet wybicia tego szczytu, tak, i utworzenie ciemna chmura, potwierdzone teraz wyraźny pin bar. No, będzie atak tutaj na niższy poziom i pytanie, jak to się rozegra, czy utworzy nam się spadek tego kalibru, powstanie jakieś 1 do 1, rynek będzie chciał wracać, pójść do góry na nowe szczyty, czy jednak będziemy mieli już do czynienia, mamy do czynienia z początkiem, no moim zdaniem, bo jeżeli to jest początek, no to byłby to początek bardzo silnych spadków, tak, które definitywnie pokonają dołki z marca. Ale to jeszcze jest oczywiście za wcześnie, żeby o tym w ten sposób mówić, że to takie coś jest, ale moim zdaniem jest tutaj poważne zagrożenie, chociażby nawet z tego tytułu, że patrząc na wykres tygodniowy, mamy tu wyraźne układy, że był impuls, tak? Pierwsza, druga, trzecia, te cienie, czwarta, piąta, czyli tu tworzy się nam, jest możliwość ukończenia całej tej korekty tego wzrostu i zjazd na dół. To były takie ciekawostki z tego plus na rynku walutowym właśnie co do kontraktów na indeksy. Tutaj bardziej na indeksach zachodnich, jeszcze na kontraktach jeszcze mocniej widać tą presję podażową, spadkową. Także bardzo, bardzo ciekawy tydzień. Myślę, że miśki mają pewne dość silne argumenty za tym, aby de facto na każdym rynku po prostu schodzić niżej. Czy dojdzie do obrony <clears throat> na naszych indeksach podwójnych dołków?
No to jest istotne pytanie. Jeżeli tak, no to na jakieś ruchy delikatnie wzrostowe są możliwości, natomiast po piątkowej sesji i tym no, bardzo mocno zagrożone są te poziomy wsparć, a jeżeli one zostaną wybite, to nie będzie już raczej ratunku dla tego, aby liczyć w tej chwili na jakieś nowe próby ruchów na nowe szczyty. To tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy plus.